Cześć, witam Cię na kanale Redmylips Art, ja mam na imię Sylwia i jestem makijażystką. W dzisiejszym odcinku będziemy testować sobie nowy podkład marki Eveline. Jest to podkład Wonder Match. Zmieniłam troszkę formułę tych odcinków z testami podkładów. Postaram się, żeby one były jeszcze bardziej skondensowane w ważne informacje, w wiedzę, <laughs> we wszystko, co potrzebujecie, żeby to było wszystko tak bardzo ładnie ściśnięte I, i bez, bez rozwlekania, bez takiego rozwlekania, więc nie rozwlekając się, zaczynamy. I zacznijmy od tego, co obiecuje nam producent, jeżeli chodzi o ten podkład. Jest to podkład sensoryczny, dopasowujący się do naszej skóry, o lekkiej, beztłuszczowej konsystencji. Ma dać nam efekt dobrego krycia bez efektu maski, ma pielęgnować skórę i chronić nasz mikrobiom skóry, ponieważ zawiera w swoim składzie witaminę C, witaminę E, kwas hialuronowy, prebiotyki, ekstrakty z acai, z jagód acai i z tapioki. Rzekomo po dziesięciu dniach używania powinniśmy zauważyć lepszą kondycję skóry, że będzie bardziej wypielęgnowana. I takie są obietnice producenta, czyli mamy mieć dobre krycie bez efektu maski, naturalny, jakby naturalne wykończenie skóry, do tego jeszcze działanie pielęgnujące. Czas teraz na troszeczkę danych technicznych. Podkład znajduje się w szklanej butelce z pompką. Mamy tutaj trzydzieści mililitrów produktu. W gamie kolorystycznej znajdziemy sześć różnych odcieni. Ja mam dzisiaj do przetestowania trzy różne. Jeżeli chodzi o zapach, jest to taki, jest to na pewno perfumowany produkt. Mamy tutaj taki lekko kwiatowo świeży zapach. Wydaje mi się, że przy aplikacji nie będzie on mocno przeszkadzający nawet dla osób, które mają wrażliwość na tym punkcie, ponieważ zapach nie jest mocny, ale czuć, że jest perfumowany. Podkład na stronie Eveline kosztuje około czterdzieści dwa złote, aczkolwiek widziałam wczoraj, że jest on na promocji i kosztuje około dwadzieścia sześć. To, co dla mnie jest osobiście bardzo istotne, podkład jest wegański i wszystkie produkty marki Eveline nie są testowane na zwierzętach. Jeżeli chodzi o konsystencję tego podkładu, jest ona dosyć lekka, kremowa. Dla mnie w konsystencji troszkę takie mleczko do demakijażu, coś takiego. Jeżeli chodzi o wykończenie na swatchach, na, na rozprowadzeniu na dłoni, wydaje się one dosyć takie kremowe, takie powiedzmy półmatowe, że to nie jest ani błysk, ani taki totalny mat, ale zobaczymy jeszcze na skórze. Zrobimy sobie też test oksydacji, zobaczymy, czy podkład oksyduje, czyli czy ciemnieje. Nałożę sobie troszkę tego podkładu na rękę i zaraz po kilku minutach zobaczymy, czy nałożenie ponownej świeżej warstwy będzie różnić się kolorem. I po jakichś trzech, czterech minutkach nakładam obok świeżą warstwę i porównamy sobie odcieniem.
Jak widzicie, podkład jest mini, minimalnie jaśniejszy, także oksydacja jest bardzo znikoma, ale jest. Warto wziąć to pod uwagę przy wybieraniu swojego odcienia. Jeszcze przed samym testem dwie ważne informacje. Po pierwsze, ja wykonuję swoje testy bez żadnych wspomagaczy, czyli nie nakładam bazy pod podkład, ani nie pudruję mocno skóry, nie wykonuję bakingu, ponieważ chcę sprawdzić faktycznie właściwości samego podkładu. Zawsze możemy się wspomóc innymi produktami, jeżeli chcemy bardziej zmatowić podkład, czy przedłużyć jego trwałość. Natomiast sprawdzamy stricte, jak zachowuje się ten podkład. Druga ważna informacja to chciałabym powiedzieć Wam troszeczkę o mojej skórze, żebyście też mieli obraz na to, jak ten podkład może na mojej skórze wyglądać. Jestem posiadaczką skóry mieszanej, przetłuszczającej się w strefie T i normalnej na policzkach. Natomiast to przetłuszczanie u mnie nie jest zbyt mocne. Uważam, że doprowadziłam skórę do takiego w miarę porządku, że ona jakoś bardzo mocno się nie przetłuszcza. Natomiast mam tendencję do lekkiego wysypywania takich drobnych niedoskonałości na policzkach i tutaj potrafią pojawić się u mnie gdzieś w okolicy ust i brody jakieś delikatne stany zapalne, więc na pewno to chciałabym troszkę mocniej przykryć. Przybliżyłam Was troszkę do siebie, żebyście lepiej widzieli, co będzie się na mojej skórze działo i żeby być zupą pomidorową i zadowolić wszystkich, na połowę twarzy nałożę produkt przy użyciu pędzelka, na drugą połowę przy użyciu gąbeczki. Wydaje mi się, że będę musiała sobie zmieszać dwa różne odcienie, to ja mam zero pięć Porcelain i chyba zmieszam odrobinkę z dwudziestką Medium Beige. Wydaje mi się, że z tej gamy kolorystycznej dla mnie idealna byłaby Vanilla, no ale nie, nie mam jej <laughs> po prostu, więc weźmiemy sobie te dwa, delikatnie zmieszamy. Więc zacznę sobie od połówki, na którą nakładać będę pędzelkiem. Przy aplikacji przy nosie ten zapach jest dosyć wyczuwalny. Nie jest jakiś bardzo, bardzo mocny, ale osoby nadwrażliwe na zapach na pewno go wyczują. Tak prezentuje się jedna warstwa cieniutko nałożona pędzelkiem. W moim odczuciu leży na skórze po prostu przegenialnie. Nie jest tutaj mocne krycie, zaraz sobie dołożę, troszkę zobaczę, czy da się to krycie budować. Natomiast no, <laughs> on jest praktycznie niewidoczny na skórze. Nie widzę go kompletnie. No, powiem Wam, że leży fantastycznie. Jeżeli chodzi o wykończenie, on ma mm, takie bardzo naturalne to wykończenie. Nie jest ono ani, ani całkowicie matowe, ani jakieś mocno błyszczące, świetliste. Jest takie coś pośrodku właśnie. Ma bardzo zbliżone wykończenie do naszego naturalnego jakby wykończenia skóry. Dołóżmy sobie troszkę przy tych niedoskonałościach. Zobaczmy, czy to krycie da się budować.
Troszkę się da. Natomiast nie powiedziałabym, że jest to podkład mocno kryjący. Według mnie bardziej no, średnio kryjący. O bardzo ładnym wykończeniu. Ładnie wyrównał mi koloryt skóry tutaj po całości. Tam, gdzie jakichś takich mocnych niedoskonałości nie ma, ale jeżeli potrzebujemy czegoś mocno kryjącego, to na pewno byśmy potrzebowali tutaj jeszcze no, dołożyć sobie jakiegoś, wiecie, korektora, czy, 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 czy jakiegoś produktu, żeby coś tam pozakrywać. No, jeżeli chodzi o to, jak on leży na skórze, to jest dla mnie pięć na pięć, po prostu jest przepięknie. Przechodzimy do drugiej połówki. Teraz możecie sobie porównać, jak to krycie się prezentuje. I tutaj będę używała gąbeczki też z Eveline, z takim, takim ciekawym, ściętym kształtem. Ja pierwszy raz w życiu będę takiego kształtu używała. Wydaje się być bardzo wygodny, ale zobaczymy. Oczywiście gąbeczka doda nam krycia, więc jeżeli potrzebujecie mocniejszego, no to rekomenduję aplikację gąbeczką. Natomiast gąbeczka też zaaplikuje nam tego produktu więcej. Dlatego niech sobie każdy wybiera, jak potrzebuje, jak lubi. Jeżeli chodzi o gąbeczkę, to podkład na pewno leży troszeczkę grubiej, ale wbrew pozorom wcale nie wygląda jakoś bardzo ciężko. Na pewno zauważyłam lepsze krycie, szczególnie tutaj w, w tym obszarze. Oczywiście tutaj coś mi cały czas przebija, ale widać, że jest to troszkę lepiej pokryte. Ok, i przyjrzyjmy się skórze z bliska. Nie, powiem Wam, że on mimo nałożenia gąbeczką również leży dosyć cienko na skórze. To może być też wynik samej tej gąbeczki, bo ona jest bardzo niskoporowata, bardzo gładka, bardzo śliska, więc też pewnie nie, jakby nie nakłada nam tego produktu dużo. Mm, więc wydaje mi się, tak Was tutaj, <laughs> żebyście lepiej widzieli. No nie no, leży, leży bardzo ładnie, bardzo ładnie. I wykończenie widzicie sami, że ono nie jest jakieś mocno rozświetlające, ale ta skóra tak delikatnie, delikatnie się mieni, więc jest bardzo naturalne wykończenie. Czyli tak, mamy godzinę dziesiątą trzydzieści, podkład jest już nałożony. Dokończę makijaż i e, tutaj przyjdę do Was jeszcze z takim krótkim podsumowaniem. I wracam do Was już ze skończonym makijażem. Tutorial do tego makijażu jak najbardziej pojawi się na kanale. I to, co zrobiłam, to nałożyłam odrobinkę pudru i to był ten matujący Wonder Match też z Eveline. I nałożyłam go w centralnej części twarzy, tylko odrobinkę czoło, troszkę nosek, tutaj odrobinkę boczki i broda. Ale to było takie bardziej, wiecie, omiecenie tym pudrem niż, niż jakieś takie wciskanie tego pudru.
Mam troszeczkę kremowego bronzera, odrobinkę różu, odrobinkę rozświetlacza, już takiego zwykłego, suchego. Jeżeli chodzi o skórę, to to wszystko. Także moi drodzy, tak prezentuje się na chwilę obecną makijaż. Jeżeli, jeżeli już miałabym coś, coś cokolwiek powiedzieć, jeżeli chodzi o ten podkład, to na pewno leży on przepięknie na skórze, bo jest niemalże kompletnie niewidoczny. Wręcz przy przypudrowaniu odrobinkę bardziej ta tekstura skóry jest widoczna, bym powiedziała. To, co może dla wielu z Was być jakimś minusem, to nie ma on pełnego krycia. Jest to takie średnie krycie, uważam, że idealne na co dzień, ale jakieś niedoskonałości by trzeba było sobie dokryć jeszcze na przykład jakimś mocniej kryjącym korektorem. Mi to absolutnie nie przeszkadza, bo dla mnie to jest właśnie idealny poziom krycia, taki jaki lubię. Jeżeli chodzi o wykończenie, ładne, naturalne wykończenie. Zobaczymy, jak będzie się trzymał, czy mocno się wytrze po, po kilku godzinach noszenia. Także, moi drodzy, widzimy się za chwilkę, a ja po kilku godzinach zrobię Wam podsumowanie, jak ten podkład trzymał się na twarzy. I kochani, dochodzi nam dziewiętnasta trzydzieści, także podkład jest na twarzy już dziewięć godzin. Także sprawdźmy, co się tutaj dzieje. Patrząc na moją skórę obiektywnie, uważam, że ona wciąż wygląda dobrze. To, co na pewno widać, to to, że wyświeciła się w strefie T, na czole i tutaj na boczkach nosa w szczególności. Jest to zauważalne. To, co mi przeszkadza, to to, że w obrębie szczególnie ust, a już szczególnie w miejscach, gdzie tego podkładu dokładałam troszkę więcej, czyli na niedoskonałościach, ten podkład delikatnie mi się zważył. I to jest na pewno jego największy minus. Widzę, że właśnie jest taki, taki delikatny, jak on by, jakbym dotknęła, to, to by to po prostu spłynęło i zostało na palcu. Również widzę na boczkach nosa, tutaj gdzie mam naj, najbardziej rozszerzone pory, że, ym, no, że właśnie delikatnie się zważył, że on nam zaczyna odchodzić od skóry i te pory zaczynają być widoczne. Więc na pewno nie jest to podkład dla skór bardzo wymagających, czyli um, mocno przetłuszczających się, trądzikowych, z łojotokiem. Natomiast wydaje mi się, że mogłoby się on spodobać, mógłby się on spodobać skórom e, suchym, skórom normalnym bądź mieszanym, które lubią takie bardzo naturalne wykończenie. Uważam, że nie będzie on się nadawał na jakieś e, bardzo, wiecie, m, ciężkie warunki, jakieś wyjątkowe okazje, nie wiem, na jakieś bale, jakieś wesela, na siłownię czy coś takiego. Natomiast myślę, że ja będę bardzo chętnie wykorzystywać go na przykład do sesji zdjęciowych na modelkach, ponieważ bardzo ładnie leży na skórze, a to aparat zawsze wyłapie. Natomiast wiecie, jakieś niedoskonałości zawsze można przykryć czymś innym, więc obiektywnie rzecz biorąc, podkład bardzo ładnie leży na skórze.
Bardzo ładnie się stapia kolorystycznie ze skórą, nie podkreśla tekstury skóry, żadnych suchych skórek, ani porów, nic takiego. Wyświeca się w przypadku skóry przetłuszczającej się i delikatnie jest w stanie się zważyć, jeżeli tego produktu jest za dużo, jeżeli go nie przypudrujemy i gdy skóra mocno się nam przetłuszcza. Miałam już okazję ten podkład testować dzień wcześniej, uda mi się też go przetestować jeszcze w dniu, kiedy będzie publikacja tego filmu, dlatego w opisie na dole napiszę Wam, jeżeli okaże się, że ten podkład mnie zapcha, to taka informacja znajdzie się w opisie na dole i w opisie na dole znajdzie się również skład tego podkładu, bo dla wielu z Was jest on bardzo istotny, tak samo jak dla mnie. Ok, moi drodzy, tak wypadł test. Mam nadzieję, że zawarłam w nim wszystkie ważne informacje. Dajcie mi znać, jeżeli uważacie, że jeszcze jakaś informacja powinna się w tego typu teście znaleźć, to ją uwzględnię w następnych, kolejnych testach różnego rodzaju podkładów. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Hej!